Witam wszystkich, witam was na tym cudownym streamie. Odpali się. Odpaliło się. Dobra, zobaczymy, czy coś nie, nie, nie było w trakcie.
O ty kurwa.
Nie, dobra. Także kto chce dołączyć, no to zapraszam na Discorda. Muszę sobie interfejs trochę ściszyć, bo jak mi przypali donate, to się poskładam.
Osiągnięcie hviezdička hviezdička betting hviezdička hviezdička.
<laughs>
Właśnie, czemu, czemu jest ten, bo ty ustawiałeś sto, s- y, na tego, na dwie godziny, nie?
No.
To czemu jest ten, to czemu jest, to czemu było dwie, dwa, dwie godziny osiemnaście tego minut?
Ja ustawiłem na dwie godziny. Dlaczego jest dwie godziny dziesięć minut? Nie, to mi się pewnie Kordi dodał. Bo on z opóźnieniem... Aha, no to fajnie. Dobra, je... E, gdzie Adam?
Nie, ja jestem Adam.
Nie, jakiś Adam do mnie pisze.
A ja jestem Adam.
To jest taki, nie, raczej ten
Ja, ja do ciebie piszę.
Adam, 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 Adaś, Adam, Adam.
Taki z nami.
Nie, zostaw mnie w spokoju.
To jest ten, to jest tak zwany
A nie, to nie Adam. To Witek.
Nie,
Adam dobrze wkładam.
Witek, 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 Witek.
Ci co wiedzą o, o jakiego
jest ja.
Wiem, wiem.
mema mi chodzi, to git, nie?
Hit the ground too hard.
Kurde.
Po co?
Jakby im się nie chce w ogóle oglądać.
No bo...
Czemu zaś coś do donate'a chyba dał, bo zaś jest po sześć minut plus.
I co, nie działa? Czego nie sły- Dlaczego się nie wyświetliło? Ty, no co jest grane? Nie otwierają, nie otwierają się alerty. O, i tak pójdzie.
Idiotka wysłał pięć złotych. Siema, powodzenia w nowej karierze i oczywiście zgodnie z tradycją, co to jest?
Chwila.
Czarne i puka szybkę?
Nie wiem.
Dziecko w piekarniku.
<laughs> Ja pierdolę. Co to jest? Czarne i puka w szybkę.
Co?
Dziecko, dziecko w piekarniku.
Dziecko w piekarniku.
Dziecko w piekarniku.
Takie stare.
Młodsza widownia. Elo.
No nie, no nie wyświetla się alert w ogóle.
Family friendly.
Mów o sobie.
<laughs> Family friendly.
Family friendly content.
Utrudniają kur... spokojne streamy śmiecie je... kurwa.
Do samej góry, tak jak idzie
O fuck.
Daj, pomogę ci.
lawa kas...
Daj drewno, daj drewno.
No ja pierdolę!
Ja. Ała!
Zrzuć mi kurwa jeszcze raz ktoś. Szczerze, no kurde, wiesz, ja ostatnio jakoś tak, nie, nie wiem, ja jakby lubię disco polo, ale nie każde
A O już. Raz, wyrzuciłem.
A to co jest?
disco polo mi siada. Ci mandaci. Yy, i, i ja na przykład taki Longhead, zamknij pik na chwilę.
Przez twe oczy, twe oczy zielone.
cztery Z Y L A high place.
Yy, Longhead, <laughs> na przykład Longhead Junior jest takim zespołem, yy, gdzie człowiek by było tego nie lubić, bo to jest taki ponadczasowe, że masakra. I oni twierdziła, że
Lubię jeść, jeść, lubię jeść banany, banany, nany, banany, nany, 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 lubię jeść.
się przestraszyłem! Kolejowy Mateusz! Wi- się kurwa przestraszyłem.
<laughs> Alertu?
Tak, bo mam lubię jeść.
Aha. No tak.
Kocham dawać muty. Polak do bana? Spoko, poczekaj, gdzie to miałem? E, tymczasowo wycisz użytkownika, minuta. <laughs> <laughs> Żeby nie było, sam prosił. Napisał Polak do bana. Widz prosi. A ja robię.
Dostają.
Może ile zostało tego streama jeszcze? A, tylko trzydzieści trzy minuty zostały. Bo nikt nie przedłuża. Jak zapłaciłeś za donate i go nie ma? A bo mi to... Fajny Stream Elements, nie ma co. Świetnie się bawię.
I tu jest mały problem. Nie działa.
A teraz mi pokazuje, że wysłał dwa razy.
No bo str... E, mnie.
No dobra, to otworzymy w takim razie.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Ex music podkreślenie dwieście siedemdziesiąt siedem wysłał złotych.
To sobie sam kurwa ogarnij tip list Elements, zobaczysz co to jest.
Siemano, jak tam dzień mija, trzeba czasu, żeby dostać nagrodę.
I wrat.
A można, jak najbardziej.
No dokładnie.
No.
Jeszcze jak.
I wrat, przestań z tymi windami. O, o kurwa, sześćdziesiąt marchewek, co jest?
Iwrat, marchewkę mas.
A ja mam jeszcze dynię, trzeba dynię zasadzić gdzieś, znaleźć miejsce na dynię.
Gdzie się podziały moje drabinki, które miałem?
Gdzie się podziały tamte prywatki?
Chuj zrobię.
<laughs> Ho? Jakiś donate wleciał, poczekajcie, to teraz zrobię tak. Stream Elements.
Iwrat, ale da się używać do mikstur.
Donald Tusk poeta? Co?
O, Donald Tusk poeta, kurwa. Ciekawe, czy prawdziwy.
Donald Tusk poeta wysłał pięć złotych, siema.
Siema poeta, ta, faktycznie, to jest on.
O.
Nawet napisał na czacie. Siema poeta. Fragmenty podejrzewam, które nie będą zeszk- zesz- zeszklone, więc... Więc no. Poleciał?
Piasek szkło w skrzynce nie ma.
Donald Tusk poeta wysłał trzy złote.
Ty musiałeś nakopać.
Ja kiedyś u Kacpra na streamie wydałem tysiąc dwieście złotych i go wkurwiałem ciekawostkami historycznymi.
W takim razie. Palka nowego drzewa teraz masz.
Pamiętam to. Aż kurde, a ja muszę chyba zrobić osobny odcinek, na przykład tylko z tobą, bo ja jakby wycinałem te wszystkie treści historyczne, bo mi się wydawały zbyt nudne. O ile same jakby donaty były fajne i, i, trigger, i triggerowały Kacpra, to myślałem, że jak będę dawał k***a, e, pół jakby shotów z twoich historycznych donate'ów, to to się znudzi z czasem, tak jak Kok Kok Kordiego.
Nie są, nie były.
Staram się. Staram się z każdym dniem robić coraz ciekawsze streamy dla was.
Iwrat, żęby ciebie nie wkurwiać.
I aż mnie, aż mnie podnieca to, że mi wychodzi. Że z kropką. Teraz to mnie w dupę po całej. Ale się kurwa, kurwa nie wyzywaj, kurwa, bo to w chuj kurwa nieładnie, kurwa. Kurwa, przecież poprawiłem, ale masz kurwa opóźnienia na tym pier- jebanym streamie. Ci kurwa dam jebany stream.
Iwrat, X D.
Ile? Ile? O kurwa.
Już.
Pierwszy raz, kurwa.
Zabijak dwieście dwadzieścia pięć rozwalił za sto osiem złotych, niemowy siedzisz.
Dzięki Zabijak za sto osiem złotych. Dziękuję. <laughs> Ja pierdolę.
Rozkosz, aha.
Tego się nie spodziewałem. To była...
Rozkosz, no to działa H.
Gratulacje, patrzcie, to jest pierwsza osoba, która właśnie użyła nowego alertu za sto złotych. E, pogratulujmy jej. E, czyli z dziewięciu minut do końca streama zostało nam trzy godziny i czterdzieści dwie minuty.
Rozkosz, cztyry, jest. Iwrat, X Z.
Fantastycznie. On to pokazało mi właśnie cztery razy, ale to się stream element jebie. A, jeszcze Donald Tusk wysłał tutaj dwa złote, dobra.
Iwrat, tymczasem Kacper pięćset H.
Donald Tusk poeta, wysłał dwa złote. Pytanie, chcesz się pode mnie podszyć na streamie Kacpra?
Eee, myślę, że nie. A to dlatego, że ja muszę się na razie podszywać pod samego siebie, e, ponieważ ja jestem w topce numerem pięć.
Rozkosz, tak sobie posiedzę z Szablix.
Bodajże, tak? Dobrze pamiętam? Ale cię Maro minęło, nie?
Właśnie.
Ale co?
Zabijak.
Co zabijak?
Wysłał sto osiem złotych.
Pierdzielisz.
Ile?
sto osiem złotych.
Pierdzielisz.
I, i alert przetestowany.
E, jak coś to szabla, moje słuchawki
I zostało mi do streama zamiast dziewięciu minut, zostało mi trzy godziny czterdzieści trzy.
No i zabijak brawo.
Ja pierdolę, aż mam drgawki, nie?
e, i ten.
Ja pier... ale emocje. No to był pierwszy raz, kiedy ktokolwiek użył tego alertu nowego.
No się patrzę. <laughs>
Boczek do bana.
Tutaj jest.
O ja pierdolę.
Co, kolejny?
Zabijak.
Znowu?
Replay.
Znowu?
Ta.
A replay?
Chodzi lato, ty wiesz, że wódka męczy mnie.
pięćdziesiąt.
Replaya.
W blasku słońca trzymam cię, ja mam mare. Jutro praca, ale to nie obchodzi mnie.
Czekaj.
Powiedz firmie, że to jest mój ostatni dzień.
Pięć godzin tu masz, co ty gadasz?
Zabijak dwieście dwadzieścia pięć poczuł lato za pięćdziesiąt złotych, nie ma sprawy.
Ile? Ty rzeczywiście sto osiem. A kiedy? Kiedy to było?
<laughs> To ile mi zostało? pięć godzin
pięć godzin.
pięć godzin.
dwadzieścia minut. Spoko.
Czyli...
Zapowiada się zajebiście.
No stary.
Rozkręca się świetnie, nie? Już miałem streama kończyć, kurwa. Tego się nie spodziewałem. Kto, co, co?
Gdzie to było?
Boczek to napisał.
A Marosław wsadź co? Poczekaj, bo nie muszę to przewinąć. Marosław, wsadź sobie tego wielkiego czarnego fiuta w mordę i pogłasz języczkiem, aż czarnowi się zrobi przyjemnie. Kurwa! Co jest do kurwy? Tak, zabijak był u Kacpra, tak. Za, zabijak zabił, zabijak zabił światła, to był on.
Był?
Zabijak zabiłeś!
Był na filmie ostatnio. Co najpierw wysłał skromnie, a potem dojebał pięćset złotych, żeby, żeby Aniela wystrzeliła konfetti.
Się teraz obejrzysz?
Jakie to było randomowe.
Tylko, ej, ej, ma, kolejowy, tylko żeby on się nie pomylił. Żeby nie wysłał zamiast dwadzieścia jeden piętnaście, żeby nie wysłał dwa tysiące sto piętnaście.
<laughs>
To nie ma kurwa życia. O ja pierdolę.
Boczek wyzywa Purpura.
O ja pierdolę.
No teraz mnie wyzywa. Teraz on mnie wyzywa za to, że pisałem boczek do wana. To jest to?
Chyba mu się alert spodobał. Ja pierdolę.
O, dziesięć godzin.
Proszę, zabijak.
O ja nie mogę.
Zabijak dwieście dwadzieścia pięć rozwalił za sto pięćdziesiąt złotych, to ile będzie czasu X D.
I dwieście ponad złoty. Ja nie mogę. dziesięć godzin pasów.
On już jest w topce? On się już wyświetla w topce?
Na pewno jest dobrze.
Tak, powinien.
Zabijak coś ty odwalił.
Który on jest kurwa w topce? On chyba, jedynie chyba przed nim obecnie jest chyba Gryzoń. Który wje, wjebał trzysta złotych na jednym streamie. Ale mam kurwa drgawki, ja pierdolę.
Ja sobie wyciszę teraz słyszę, bo mnie wkurza.
A zabijak, miejsce trzecie kurwa.
Ja pier...
trzysta osiem złotych.
Nie, Ile?
Gryzoń trzysta.
Powaliło cię.
O osiem złotych go wyprzedził.
trzysta złotych wysłałeś. Da się drzwi drag klikiem zbugować. Tylko nie można przez nie przejść, ale da się je otworzyć. Nie można przez nie przejść, ale się da otworzyć.
Jeszcze super chat wysłał.
Nie wiem.
Który też muszę dodać.
Ile?
pięć złotych.
A, to tak. Zabijak. Słabo.
Zabijak dwieście dwadzieścia pięć
Jeszcze,
Zamknij
wysłał
jeszcze tak, żeby było
mordę.
pięć złotych.
czterysta. Tak, żeby było czterysta i będzie dobrze.
pięć razy dwa, dziesięć minut.
<laughs> Zabijak dziesięć godzin nieźle.
No to co, streamujesz do pierwszej?
A, ma limit na... Li, limit na karcie ma. Tylko to mnie obroniło.
Limit mi pokazuje dokładną lokalizację bloku.
O, skazał chcą rewolucję robić.
O, jeszcze Kordi wysłał, fajnie.
Ej, rewolucję chcą robić, Boczek.
Co wysłał? Ile?
pięć złotych.
Ile?
Cordi wysłał pięć złotych, zabijaj, oddaj mi top pięć.
Wow. W sumie ja tylko złotówkę wysłałem, no to wiesz.
No.
Napiszę, że za, zabijak oddaj mi... Co? Zabijak oddaj mi moje top pięć.
Żeby was zbanowali.
Gratulacje, awansowałeś na nowy poziom, masz teraz powiększone stawki. Twój próg to trzy tysiące. O chuj chodzi.
Trzy tysiące czego?
Co tu robi zabijak osiemdziesiąt siedem złotych na Tipply?
Zabijak, mówiłeś, że masz już koniec. Powaliło cię.
Chodzi lato, ty wiesz, że wódka męczy mnie. W blasku słońca trzymam cię, ja mam mare. Jutro praca, ale to nie obchodzi mnie. Powiedz firmie, że to jest mój ostatni dzień.
Ty trzydzieści się godziny zliczyły.
No to chuj, mamy
Zabijak dwieście
Ja nie
trzynaście godzin.
dwadzieścia.
Bo ja zaraz będę obok ciebie.
<laughs> Dosłownie.
Dobra, to ja w sumie wejdę sobie do jedną.
Zabijak, mam blokadę na karcie. Tymczasem zabijak. To jest...
No.
To on troluje.
Szablix.
Czy ktoś do...
Purpurowy wygrywa.
Krzysiek wysłał dwa złote, ten z Minecraft
Tą walkę.
No był u mnie nie
i czatu imkę serca równe alt równe, slash większe.
No właśnie, emotki, no.
Był u mnie
Ale że Szablixa.
I wrat.
Ale że Szablixa.
Czy ciebie kurwa nie popierdoliło czasem?
Chciałem purpura.
Chciał we mnie trafić, a trafił w ciebie.
Ja pierdolę.
Czy wy możecie przestać bić się na moim terenie, kurwa?
Cyganu.
Bijecie się na moim terenie, psujecie mi kurwa radość z budowania. Wypierdalać mi stąd.